Siemaneczko, widzowie! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Blox Fruit. I na dzisiejszy cel jest otworzyć fruita i może nam się trafi jakiś fajny. I tylko przypominam o zostawieniu lajkacza, łapki w górę. I tak w sumie to dziękuję. No jaki gościu mnie zabił. Ale nie przejmujemy się tym. Zapraszam do oglądania, więc tak. Znajdujemy się na tym. Obecnie mój level to jest sto dziewięć. Mój fruit to jest light, a to jest mój miecz. Obecnie najlepszym, czym biję, to jest light, bo zadaje więcej. I widzimy się, jak ja już zbiorę kasę na fruita. Widzowie, jak widzicie, brakuje mi tylko prawie dwóch tysięcy. Więc polećmy sobie już na dżunglę. Specjalnie sobie dałem tam set home point. Dałem sobie tam home'a specjalnie. No i co? I zabijani. Idę wziąć kaskę na Gorilla Kinga, bo Gorilla King daje, o ile się nie mylę, dwa tysiące? Chyba tak. W ogóle patrzcie, no nie, ten mieczyk od Light Fruita jest żółty, a jak dam aurę, to on się robi czarny nagle. Dziwne, a mi się widzimy po tym. Ja już właśnie, widzowie, pokonuję tego bossa. Szybko z nim idzie dosyć. Jezu, jeszcze tego użył. Dobra. I powinno nas stać, a jak nas nie stać, to jeszcze sobie... No, pisało czterdzieści jeden tysięcy. Siema, mordeczka. Zobaczmy, ile kosztuje. No i nie stać. O Boże.
Nie zmuszam, ale by było mi miło, jakbyście zostawili taką taktyczną jedną łapkę w górę, to pojawi się kolejny odcinek z Blox Fruit. To my się widzimy, jak ja to już zrobię. Widzowie, udało się. Więc teraz... O Jezu. Musiałem tu wpaść. Serio, musiałem? Co to za przycisk? Nie wiem. Zobaczmy. pięćdziesiąt jeden minut, widzowie. No. Więc raczej tego fruita dzisiaj nie kupimy. Jak zostawicie zero łapek w górę, to nagram odcinek bądź też shortsa, jak otwieram tego fruta nieotworzonego. Więc ja was żegnam. No i pa. A, jeszcze nie zapomnij o lajku i subskrypcji, bo to też jest ważne.
Kończysz już tak.